Słuchajcie, bo wtedy się nie udało, ale ostatnio dogadałem swoją pierwszą płatną współpracę. Zobaczcie, teraz jestem twarzą octu. A? Dobrze się powodzi, co? O, podpisałem z nimi umowę. Słuchajcie, to też jest apel do was, jak podpisujecie jakieś takie dokumenty z takimi firmami, to dokładnie czytajcie wszystkie zapisy, bo oni mi tam wrzucili taki zapis, że ja muszę to pić na występach zamiast wody. <laughs> I też muszę odegrać niby taką spontaniczną scenkę, że chce mi się pić, więc ja po prostu odegram tą scenkę i lecimy dalej, dobra? Muszę się skupić, bo to musi tak w miarę naturalnie wyjść. O, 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 ale chce mi się pić. Ojoj. Polski ocet! Mój ulubiony! Mm. Nie, słuchajcie, ja sobie jaja robię, spokojnie. Nie, no jaja sobie robię, ja już rok z tym jeżdżę, polubiłem to gówno. Nawet do nich napisałem, żeby zrobili gazowany, no. Bo napijesz się, odbije ci się znowu czuć smak za darmo? Mogliby zrobić taki perlaż, co? Albo zaprosić mnie na Octoberfest. W sensie... To... No nie wiadomo, jak ta kariera się potoczy. Może kiedyś nawet zawalczę w Octagonie, tak? To... No i fajnie. O, mam nadzieję, że dobrze robi na wrzody. A googlowałem wrzody w occie, jakieś dziwne obrazki wyskakiwały.